Jestem Peppa. A to mój mały braciszek George. To mama świnka. To jest tato świnka. Peppa. Ziemniaczane miasteczko.
Peppa, jej rodzice i brat przyjechali do ziemniaczanego miasteczka.
Mamo, co to jest ziemniaczane miasteczko?
To specjalny park rozrywki, w którym sezon na warzywa nigdy się nie kończy.
Tam musi być strasznie nudno.
Co ty mówisz? To najzabawniejsze miejsce na świecie. Już jesteśmy.
Samochód zatrzymał się w środku pola, na którym rosły ziemniaki.
Czy to ziemniaczane miasteczko?
Oczywiście, że tak, ale na szczęście nie ma tu dzisiaj zbyt dużo gości.
Jesteś pewien, że jesteśmy w ziemniaczanym miasteczku? To przypomina ziemniaczane pole.
Przepraszam, to jest ziemniaczane miasteczko?
Nie, tam jest ziemniaczane miasteczko.
Miałem nadzieję, że będzie cicho i spokojnie.
Jest fantastycznie!
Ile bilecików?
Poproszę dwa dla dorosłych i dwa ulgowe dla dzieci.
Duży ruch, prawda?
Duży? Nie, dziś jest wyjątkowo spokojnie. Życzę miłej zabawy.
Przyjaciele Peppy też przyjechali do ziemniaczanego miasteczka.
Dzień dobry! Dzień dobry, Peppo!
Dzień dobry, Peppo.
A to pan Ziemniak we własnej osobie.
Witam w ziemniaczanym miasteczku, w którym sezon na warzywa nigdy się nie kończy. Zobaczycie, jak rosną warzywa, nauczycie się, co robić, by były smaczne i zdrowe. I polecicie w kosmos wielką ziemniaczaną rakietą! Proszę!
Peppa i jej przyjaciele są już gotowi do podróży ziemniaczaną rakietą. George też zajął miejsce w swojej kabinie.
Nie boisz się, George? Polecicie bardzo wysoko.
Tato Świnka cierpi na lęk wysokości.
Wsiadaj, tato świnko!
<laughs> Nie wybieram się w podróż.
George jest za mały, nie może sam jechać.
O, no dobrze. Polecimy szybko?
Jasne, bardzo szybko. <laughs>
George nagle zmienił zdanie.
O, mój malutki, chodź do mamusi.
Może ja też wysiądę.
Trzymajcie się!
Baw się dobrze, tato świnko.
O, zatrzymaliśmy się. Dobrze, że to już koniec.
Wspaniała jazda!
Teraz wysiadamy!
Wesoło było, prawda, tatusiu?
Tak, bardzo wesoło.
Co to jest, mamusiu?
Podejdź od tyłu i włóż głowę w otwór.
I co dalej, mamo? <laughs> Suzy, jesteś pomidorem!
Patrzcie, jestem marchewką.
Rzeczywiście.
A ja dynią.
Witam wszystkich w parku dinozaurów! Przywitajcie się z moimi przyjaciółmi dinozaurami! Nie musicie się bać, one nie są prawdziwe. Ale wyglądają tak samo jak te, które przed tysiącami lat razem chodziły po ziemi.
Nie chodziły razem.
Co?
Triceratops żył w erze mezozoiku, Stegosaurus w erze jurajskiej. Tak więc nie mogły razem chodzić po ziemi.
A skąd ty o tym wiesz?
Bo słonie dużo wiedzą.
No dobrze, kto chce na nich pojeździć?
Ja!
Ja!
Dlaczego w ziemniaczanym mieście trzymasz dinozaury?
Bo dinozaury jadły ziemniaki?
Nie.
No właśnie, dzieci lubią dinozaury.
Dinozaur!
Kręci się, kręci! Zapraszam na wielką warzywną karuzelę!
Wsiadamy na wielką warzywną karuzelę! Lubię ziemniaczane miasteczko, bo poznałam w nim mnóstwo warzyw i mogę się kręcić i kręcić. <laughs>
Ziemniaczane miasteczko. W nim sezon na warzywa nigdy się nie kończy.
Nowy dom.
Tato Świnka ciężko pracował w swoim pokoju.
Co teraz robisz, tatusiu?
Właśnie zbudowałem nowy dom.
Jest bardzo mały. Czy to dom dla elfów i wróżek?
<laughs> Nie, to tylko model. Prawdziwy dom będzie znacznie większy.
Aha.
A tutaj narysowałem plan tego domu.
Chyba zapomniałeś o czymś, tatusiu. Widzisz?
Peppa narysowała obok domu huśtawkę.
Doskonale. Chciałabyś zobaczyć ten nowy dom?
No pewnie.
Tato Świnka zabrał dzieci, aby pokazać im, jak powstaje nowy dom.
Już jesteśmy.
Tatusiu, tutaj nie ma nic.
Nie ma nic, bo budowa domu jeszcze się nie rozpoczęła.
Kopalka, kopalka! <laughs>
Przyjechał pan Byk ze swoimi przyjaciółmi.
Pan Byk będzie budował nowy dom.
A dlaczego nie ty, tatusiu?
Ja zrobiłem projekt domu, a pan Byk będzie zgodnie z nim budował.
Dzień dobry, panie Świnko. Co budujemy? Garaż? Pływalnię? Stadion sportowy?
Dom. Mógłby pan wybudować dom taki jak ten?
Ale większy.
Pan Świnka chce mieć dom.
Czy ma być zbudowany z trzciny?
Z drewna?
Czy z cegły, panie Świnko?
Poproszę z cegły.
Dobry wybór.
Nie zapomnij o huśtawce.
Nie martw się, nie zapomnę.
<laughs> Mogę pomóc?
George też chciałby pomóc.
Dobrze, George. Mógłbyś rzucić w tym miejscu trochę zaprawy?
<laughs> To wygląda jak zwykłe błoto.
Zaprawa to takie specjalne błoto, które mocno skleja ze sobą cegły. Peppo, możesz położyć pierwszą cegłę.
Już kładę.
Doskonale! Ja ułożę resztę. Cegły układa się równo jedna za drugą. Widzisz? Warstwa po warstwie.
I tak coraz wyżej, prawda?
Tak.
Czy skończy pan dzisiaj?
O nie! Nie można zbudować domu w jeden dzień. Może skończymy jutro.
Dobrze. Do jutra, panie byku.
Do widzenia!
Do widzenia!
George rzucił na ziemię trochę zaprawy, a ja położyłam na niej cegłę.
To bardzo interesujące. A teraz zamykamy oczka i śpimy.
Następnego ranka Peppa i George chcieli jak najszybciej zobaczyć nowy dom.
Już zbudowany!
Zbudowany dom musi sprawdzić inspektor.
Pan Królik jest inspektorem budowlanym.
Bardzo dobrze. Chwileczkę. Jeszcze nieskończone.
Co?
Zapomniałeś o huśtawce. Mu! Nie, nie zapomniałem.
Dziękuję, panie byku.
Już wszystko gotowe. Sąsiedzi mogą się wprowadzać.
Sąsiedzi?
Tak, Peppo. Mamy nowych sąsiadów.
Pan Wilk ze swoją rodziną wprowadza się do nowego domu.
Patrzcie, małe świnki!
Cześć, jestem Wendy Wilk.
A ja jestem Peppa.
Dziękuję za nowy dom, panie świnko. Zrobiony jest z trzciny czy drewna?
Zbudowany z cegieł.
Zobaczę, jaki jest mocny. Chuchnę i dmuchnę i teraz... Naprawdę mocny. A pana dom z czego jest zbudowany?
Z cegieł. I jest mocniejszy niż ten.
Ojej, patrzcie.
Aha, to był mój pomysł.
Bardzo dobry. Pobujaj się.
Musisz mnie popchnąć.
Nie, wystarczy, że chuchnę i dmuchnę.
Koszykówka.
Był ciepły, słoneczny dzień. Peppa i jej przyjaciele bawili się na szkolnym boisku.
Dzieci, sprawdźmy, czy wszyscy mają stroje gimnastyczne. Oto przedstawiam.
Witajcie!
Tato, dlaczego nie jesteś teraz w domu? Bo jest specjalnym gościem, który nas odwiedził.
Tak jest, jestem trenerem.
Trener koszykówki uczy zawodników, jak należy grać.
O! Nie wiedziałam, tato.
Peppo, mów do mnie trenerze.
Dobrze, tato trenerze.
Czy któreś z was umie grać w koszykówkę?
Nie!
Na początek kilka kroków. Odbijamy piłkę i rzucamy do kosza.
Ojej!
Nic trudnego. O.
Nie jest to takie proste, jakby się wydawało.
Koszykarze muszą długo i ciężko trenować oraz dbać o swoją formę.
A ty dbasz o formę, tato trenerze?
Tak, jestem w doskonałej formie.
Ale, tato trenerze, masz duży brzuch.
Mój brzuch to same mięśnie. Najpierw nauczę was, jak przenieść piłkę z tego miejsca do tego.
Ja wiem, jak to zrobić.
Nie, Dany, nie można kopać, to nie piłka nożna.
Dany lubi piłkę nożną.
W koszykówce musicie odbijać piłkę ręką. O tak. Kto chce spróbować?
Ja.
Owca Suzy odbijała piłkę bardzo ostrożnie.
Bardzo dobrze, Suzy. A teraz ćwiczymy razem.
Wszyscy nauczyli się, jak odbijać piłkę.
A teraz nauczę was kozłowania.
Co to jest kozłowanie?
Kozłowanie to umiejętność odebrania piłki przeciwnikowi. O tak. George, odbierz mi piłkę.
George kozłował bardzo dobrze.
A teraz wrzuć ją do kosza. <laughs> Musisz chyba jeszcze trochę potrenować. Teraz ćwiczenia praktyczne. Podzielcie się na dwie drużyny.
Chłopcy przeciw dziewczynkom.
Dziewczynki utworzyły jedną drużynę, a chłopcy drugą.
To nie fair! Nas jest mniej niż dziewczynek.
Nie martw się, nasza drużyna i tak zwycięży.
Jasne, jesteśmy najlepsi!
Emily Słoniczka trzymała piłkę wysoko na swojej trąbie.
Emily używa trąby. To nie fair. Cicho, Peppo. Ona gra w naszej drużynie. No tak, to jest fair.
To nie fair.
Weźmiemy Emily do naszej drużyny.
Nie, ona jest w naszej.
Dosyć kłótni. Stwórzcie teraz jedną drużynę.
Dobrze.
Dzieci były teraz jedną wielką drużyną.
Ale z kim będziemy grać?
No cóż...
Dzień dobry!
Przyszli rodzice, aby zabrać swoje dzieci do domów.
Już wiem. Zagracie mecz z dorosłymi.
Oni są wyżsi od nas.
<laughs> Ale was uczył gry w koszykówkę tato trener.
Tak, zagramy z nimi.
Jesteśmy drużyną dzieci!
Tak!
Jesteśmy drużyną dorosłych. Tak jest!
Ja dobrze gram w krykieta.
Dobrze, ale to jest koszykówka.
Musisz wrzucić piłkę do kosza. Ale można używać tylko rąk. Albo trąby.
I nie kopiemy piłki.
Uwaga, gotowi? Już!
Pani Słoń jest przy piłce. George odbiera jej piłkę i podaje do zebry Zoe, a ta do królika Richarda. A teraz Peppa wrzuca piłkę do kosza.
Drużyna dzieci wygrała!
Hurra! Ale tylko dzięki tacie trenerowi. Konik złotogrzywy.
Peppa i George bawili się w sypialni.
George, musisz bawić się w swojej części sypialni. To jest twoja część, a to moja część. Nie przekraczaj tej niewidzialnej linii. Dzwonek!
Dzień dobry, panie Zebro.
Dzień dobry, tato świnko. Mam kilka listów dla pana.
A jest jakiś list dla mnie i George'a?
Chyba nie ma. Są tylko do mnie i mamy.
O.
Mam jeszcze paczkę dla państwa.
Może ta wielka paczka adresowana jest do was.
Popatrz, ile tu jest znaczków.
Musi być tak dużo, bo odbyła bardzo długą drogę. Do widzenia!
Do widzenia!
O, rzeczywiście adresowana jest do Peppy i George'a.
Hurra! <laughs> Popatrz, mamo, paczka dla mnie i George'a.
O!
Mamy też list. Moje drogie dzieci, przesyłam prezent dla was obojga, kochająca ciocia Doti.
Ciocia Doti mieszka bardzo daleko, w innym kraju.
O, a co to za prezent?
Są 4 kółka.
Samochód!
To nie jest samochód. Ma 4 nogi. To stół.
<laughs> Ma też ogon.
Stoły nie mają ogonów.
To na pewno jest uchwyt.
Co to może być?
Tutaj jeszcze coś jest. To drewniany koń. Nazwę go Złotogrzywy. Konik. Złotogrzywy. Konik. Złotogrzywy. Konik.
Pamiętajcie, dzieci, ciocia przysłała prezent dla was obojga.
Musicie się nim dzielić, bawić się po kolei.
Czy mogę teraz pobawić się złotogrzywym?
Pierwszy powinien bawić się George, jest młodszy.
<laughs> Konik, konik!
George'owi spodobał się drewniany konik.
George, on nazywa się Złotogrzywy, a nie konik.
Teraz bawi się Peppa.
Jestem księżniczka Peppa, a to mój magiczny koń Złotogrzywy.
Peppie spodobała się zabawa złotogrzywym.
O!
Może będziecie się bawić konikiem na dworze.
Dobrze, mamo.
Tutaj jest bardzo stromo. Bezpieczniej będzie bawić się na dole. Żeby szybko tam się znaleźć, zjadę na koniu.
Wiesz, co robisz, tato? Możesz wpaść na drzewo i potłuc się.
O, nie martw się o mnie, Peppo. Jestem już dorosły. Jau!
Tato, a wiesz, jak się zatrzymać?
Nie mam pojęcia. Gdzie tu jest hamulec? O!
Sprytnie, tato. Wylądowałeś w stawie z kaczkami.
Co to za plaśnięcie?
O czym ty mówisz?
Tato świnko, dlaczego nosisz kaczkę na głowie?
O, tak, cóż, wylądowałem w stawie.
<laughs> Konik, konik!
George też chciał jeździć na koniu.
Wia! Wia! O!
George nie wiedział, jak ruszyć konika.
Gdyby tylko ktoś większy i silniejszy mógł popchnąć George'a.
Ja jestem większa i silniejsza, mogę popchnąć George'a.
To doskonały pomysł, Peppo.
<laughs> Konik, konik! George, on się nazywa Złotogrzywy. Konik! Złotogrzywy! Konik! Już wiem, ponieważ to nasz wspólny prezent, będziemy go nazywać Konik Złotogrzywy.
Peppa i George lubią bawić się konikiem złotogrzywym.
Bohaterom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Joanna Domańska, Małgorzata Maślanka, Leszek Filipowicz, Mirosława Donica i inni. Dialogi polskie Renata Czyżewska, kierownictwo produkcji Elżbieta Zajkowska, reżyseria Jerzy Euzebiusz.